Co za radość. Idziemy do domu? Idziemy do domu? Chodź do domu. Chodź. Idziemy? Chodź, ja już idę. Chodź. Nie? Nie możesz wejść? No witajcie. Przepraszam, że po prostu się nie pomalowałam. Nie, po prostu nie zrobiłam jakiegoś kompletnego makijażu nawet. Rano po prostu tak szybko, szybko odprowadzałam dzieci do szkoły i no po prostu nie miałam czasu na to. I tak, do ostatniego czasu minęło trochę, od ostatniego czasu, kiedy się w ogóle nagrywałam jakiś film, minęło trochę czasu, ze względu na to, że po prostu jest dużo do załatwienia, dużo też jakby, wiecie, wdrażamy się w to wszystko, też nie jest łatwo, bo wiecie, w Anglii wyglądało trochę to inaczej, tutaj jest to troszeczkę inaczej i ciągle jeżdżenie, załatwianie, dodatkowa ciąża, w której już jestem pod koniec siódmego miesiąca, jest po prostu troszeczkę już takie to uciążliwe, ale żeby czymś zająć głowę, to po prostu, no nie wiem, no zastanawiałam się, czy w ogóle nagrywać, czy nie, czy to ma sens. Ale z drugiej strony jest taka, wiecie, bitwa myśli. Z jednej strony rzeczy fajne, które są i one umykają i nie mamy ich nagranych, czy to po prostu ich nie będzie, są tylko w naszej pamięci, a wiecie, czasami nie pamiętamy, a jak wracamy do filmu, wracamy do zdjęć, to jest to po prostu taka, przypomina się wszystko, wszystko wraca i no i jest to poniekąd, nawet poniekąd jest to w ogóle jest to fajne, że można wrócić do tych filmów, do tych wspomnień, które były. Drugą rzeczą, którą po prostu jest to, że myślę, żeby nagrywać, jest to nagrywać, no, żeby to po prostu nie wiem, no, mieć te wspomnienia jest to, ale też drugą rzeczą jest to właśnie, że mącę, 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 bo mam 1000 myśli na minutę. Drugą rzeczą jest to też właśnie zająć myśli czymś, co by pomogło mi. Widzicie, nie nagrywam. Mącę, mącę, już nie wiem, co mam powiedzieć. Drugą rzeczą jest to też, żeby widzicie, nie nagrywałam, bo i nie upamiętniłam ciąży, nie upamiętniłam tego, co się działo, nie mówiłam, więc tego nie ma, zostało tylko w mojej pamięci, a wiadomo, że z czasem to wszystko się zatrze, więc nie mam tego udokumentowane, nie mam jak się czułam, to jest moja ostatnia ciąża i chciałam właśnie, żeby to było takie, wiecie, wracając kiedyś do tych filmów, żeby to odświeżyć jakby tą pamięć. A z drugiej strony jest tysiąc myśli, które po prostu gdzieś tam krążą w głowie, czy to wszystko będzie dobrze, czy ten poród będzie dobry, czy dziecko się urodzi zdrowe, czy nie będzie za wcześnie. Bo zaczynają się pobolewanie brzucha, zaczyna się już po prostu takie trudności jakby no, z poruszaniem się, takim w sensie, że nie można za szybko chodzić, ciężko oddech złapać, ciężko się schylić. No i tak właśnie to już jest taka końcówka ciąży. No i nic na to nie poradzimy, ale z drugiej strony jest to radość taka, że wiecie, radość taka, że jeszcze jestem w ciąży, jeszcze jest to, że ta radość taka, że jest ta ciąża, cieszyć się nią i mimo jakby trudności, mimo takiego, że przychodzą problemy, czy z wysypianiem się, czy też z bólami pleców, to też się warto właśnie cieszyć, że to nadal trwa. Że to jest ostatnia moja ciąża i więcej tego już nie będzie. Nie będzie tych ruchów, nie będzie tych takich trudności, no chyba że bardzo przytyję, to wtedy i będę starsza, to wtedy będę miała na pewno będę miała te trudności właśnie z, czy też z łapaniem oddechu, z łapaniem kondycji. Ale nagrywanie filmów jest taką jakby odskocznią troszkę od takiego natarczywych myśli, czy wszystko będzie dobrze. No zobaczymy. 30 tego stycznia. 30 stycznia mam wizytę u lekarza. No i zobaczymy. Czeka mnie też ostatnie badanie USG. To jest też bardzo, bardzo ciekawe i ciekawe w sensie takim, że po prostu ja jestem bardzo ciekawa, bo czy jest na ilość wód dobrych, czy po prostu wszystko jest ok w środku, czy z dzieckiem jest ok, czy się ułożyło główką już w dół, czy nie, czy to pytanie się lekarza, czy to tak ma być, czy te bóle, które mam już tak w dole brzucha, czy one są ok. Po swojemu myślę, że tak, dlatego że po prostu myślę, że to już jest, dziecko już jest na tyle duże, na tyle już się już rozciąga i na tyle już prostuje nóżki, że ten ma prawo mnie tam boleć. Ostatnio mnie tak naprawdę już kopał, wiecie to, że no, że nic dziwnego, że mnie tam od środka wszystko boli. Natomiast myślę, że jest to powód, żeby w sumie, żeby się nie martwić, ale też, żeby po prostu skonsultować to z lekarzem. Okej, że te filmy nie będą też tak długo, żeby one też tak długo nie trwały, bo to też jest takie, wiecie, monotonne. Myślę, że inne kanały mają rzeczywiście bardzo dużo, czy długo, mają tam 30 minut, 40 minut. One mają coś do powiedzenia. Ja natomiast ze względu na to, że właśnie myślałam, że te moje rozmowy nie grywałam, właśnie dlatego też nie grywałam też tak długo, dlatego że po prostu moje rozmowy nie są aż tak bardzo być może interesujące i dlatego zrezygnowałam, czy w ogóle warto nagrywać, warto cokolwiek robić z tym, czy po prostu tego w ogóle nie usunąć kanału, ale z drugiej strony szkoda mi tych filmów, które są fajną pamiątką. Ale czy to... Wiecie, to jest taka bitwa myśli. Z jednej strony fajnie, bo to, żeby to było, wiecie, fajne wspomnienie, ale z drugiej strony jest to tak, że po prostu, no, czy ma to sens? Dlatego człowiek zwleka, nie nagrywa nam, wiecie, cały czas. No nie wiem, zobaczymy. W każdym bądź razie na chwilę obecną zobaczę, puszczę parę może filmów, bo może znowu nie, no nie wiem, po prostu wiecie, to jest taka bitwa myśli, że Że widzicie. Dobra. Kończąc już to i myślę, że te filmy nie będą też takie bardzo długie. Kończąc już to wszystko. Wczoraj nagrywałam, a jest to mój trzeci film, który wam nagrywam i zastanawiam się dalej, czy w ogóle go puścić, bo tak, no zastanawiam się, czy to ma sens jeszcze dalej, to jest takie... No nic, no dobra, zobaczymy, czy to będzie, czy to puszczę, czy nie. Jeżeli puszczę, to będzie, jeżeli nie, to nie. Zobaczymy, może nagram jeszcze następne 5, może się zdecyduję. Tamte usunęłam, więc już nie ma co do tego wracać. Okej, dziękuję wam. I oczywiście też nie ma co się porównywać do innych kanałów, bo niektóre są na rynku parę lat, a to wiadomo, że ja też nie mam też tak dużo tych filmów, dużo. Czy mam coś dużo do powiedzenia? Nie wiem. Zobaczymy, co się będzie działo w następnych dniach. Nie narzucam sobie nic. Zobaczymy, w ile czasie, w jakim czasie to się wszystko unormuje. Aż mnie ręka boli. W jakim czasie to się wszystko unormuje, czy to będzie po prostu, wiecie, nic na siłę, nic na siłę, jeżeli coś będzie, że coś jest na przykład, o, przepraszam, jeżeli coś jest na przykład nie tak, to po prostu to nie puszczę. Jeżeli coś będzie, nie wyjdzie z tym filmem, że będę gadała bez sensu, to też nie puszczę jakby tego filmu. Zobaczymy, jeżeli coś będzie ok, wyjdzie, że jeżeli ten film się będzie spodobał, jeżeli ten się film spodoba, to wtedy go puszczę i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Dobra, dzięki za oglądanie, dzięki, że byliście, dzięki za poświęcony wasz czas. Trzymajcie się.